Dzień dobry, dzisiaj ciekawostka o tym, jak lawenda zmienia się w ciągu miesiąca. Tutaj macie lawendę szaro-burą z końca kwietnia, początku maja. I za chwilę, miesiąc później, wygląda tak. Już jest zielono, ale też ich od chwastów się zazieleniło. Tu jest więcej odchwaszczonej gleby, ale też niestety jest ciemno. I za chwilę zobaczycie jasną lawendę w świetle słonecznym, ale ja nie będę nic mówić, posłuchajcie skowronków. One mi tu towarzyszą cały dzień, ale wiosną. Teraz już powoli ich jest coraz mniej. A teraz będzie lawenda na zbliżeniu. Tak właśnie wyglądała ta lawenda z początku czerwca i zaraz będzie drugie zdjęcie lawendy na zbliżeniu. Tak właśnie wygląda. Bardzo, bardzo się ruszała. Fotografowie tego nie lubią. Teraz już wiem dlaczego, więc zrobiłam film i mam dużo materiału na to, żeby Wam dzisiaj pokazać. A tu dziesiątego czerwca, tydzień różnicy, zobaczcie, już przybyły chwasty. Lawenda już jest taka lekko fioletowa i nawet krzak, zobaczcie, jaki fioletowy. Zupełnie inny kolor, taki ładny, kojący. A tu już macie właściwie koniec sezonu. No to moja lawenda to jest taka amatorska uprawa, bo ja wszystko robię sama. Nie zatrudniam ludzi, bo tu nie można uzyskać jakichś dużych pieniędzy ze sprzedaży, więc musiałabym mało płacić i tak dalej. A tu biała na koniec. Dziękuję za uwagę i tak dalej. Pa, pa.